Siemano, z tej strony Pokémon, to jest pierwszy odcinek z letniej Grand Prix sezon dwa tysiące szesnaście. Widać, powracamy. Kwalifikacje w Wiśle przeszły, wygrał Anders Fannemel, skacząc aż sto trzydzieści trzy metry. Ostatnim, którym się zakwalifikował, był Andreas Kofler. Shohei Tochimoto był ostatni, osiemdziesiąt dwa metry. Dobra, lecimy. pięćdziesiąt na starcie, zwycięzca kwalifikacji z numerem trzydzieści siedem. Ostatni będzie Pius Paszke skakał, więc zaczynamy. Dobrze, Daniel Andre Dande ósmy w tej chwili. Trochę niską prędkość na progu miał, bo cztery dziesiąte od Fannemela miał gorszą. Ale Fannemel za dwanaście skoczków będzie skakał, trzydzieści siódmy numer startowy. Polacy nawet dobrze. Hmm. Na razie zakwalifikował się Jan Ziobro, Dawid Kubacki, Kamil Stoch. Reszta czeka. To był krótki lot Paszkego. Prawie najkrótszy, ale nie był najkrótszy. Kto by się spodziewał, no i tak. Nie wiem, kto jeszcze prowadził pierwszej serii, zaraz wam powiem. W pierwszej serii prowadzi Severin Freund ze skokiem sto trzydzieści trzy i pół. Najlepszy z Polaków, rozczarowanie, dopiero dziewiąty. Dobra. Żaden Polak nie wypadł z pierwszej do dru-, drugiej serii, więc lecimy. Miejmy nadzieję, że będą wielkie emocje. Dla Polaków oczywiście. Niestety porywającego lotu Freitag nie oddał. Prowadzi Magnus po dziesięciu skokach. Drugi jest Piotr Żyła, trzeci Maciek Koc. Czyli żaden z Polaków na razie nie zepsuł. Maciek Koc sunie w górę. Freitag za płasko. Tak się klasyfikacja przedstawia. No. Rozdzielają się już Maciek Koc z Magnesem Piotrem Żyłą. Teraz Peter Prevc. No i liczę, że świetny lot będzie. Niestety Polska walczy, walczy, nic nie wywalczyła na razie. Zwycięstwa na pewno nie. Pękała troszkę zepsuł. Stoch też nie do końca, bo jestem zadowolony.
Tak się klasyfikacja przedstawia. Proszę Państwa, kto by się tego spodziewał? Noriaki KASAI rekord skoczni sto trzydzieści pięć metrów. Emocje sięgają zenitu sto trzydzieści pięć metrów, to jest imponujące. Kasai tutaj zrobił rekord, przeleciał. No świetnie, ależ uciekł wszystkim. Zwycięzcą Front, Severin Freund jednak nie został. Został nim Noriaki KASAI. A trzeci, trzeci jest Klemens Urańka, czwarty Dawid Kubacki. A więcej nie wiem. Freund w drugiej serii sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Nie była to zła odległość, ale nie wystarczyło po zwycięstwo. Hmm. Więc ja się będę z wami żegnał, więc trzymajcie się do kolejnego odcinka. No i na razie. Siemaneczko.